Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy przygodę z Eastward. Zmierzamy, walczymy właściwie, zmierzamy na szczyt wieży czasu. Walczymy z ich poszczególnymi piętrami. Teraz odblokowaliśmy sobie, nie wieży czasu, wiecznej wieży, przepraszam. Odblokowaliśmy sobie dostęp na kolejne piętro położone jeszcze wyżej, więc na tym piętrze zobaczymy, czy będziemy musieli odblokować kolejne pieczęcie. I już widzę, że tak. Dwie pieczęcie mamy do odblokowania znowu. Ale widzimy też coś, co chyba jest naszym przeciwnikiem w tym miejscu. Okej, to mi się tak średnio podoba. Mogę go trochę sparaliżować, ale tylko na chwilę go paraliżuję. Nie wiem, czy to jest wystarczające. Ojojoj, to zabolało trochę. Kolego. No, strzelimy z pistoletu kilka razy. Czy on za każdym razem strzela, kiedy ja go hibernetyzuję, że tak powiem? Nie wiem, czy jest takie słowo w ogóle dostępne w polskim języku, ale litość boską. Jeszcze spoko, jeszcze nie jest najgorzej. O, teraz się pozbył kulek. Okej, to nie był najsilniejszy przeciwnik, z jakim walczyliśmy, muszę powiedzieć. A trochę życia nam zabrał jednak. W sensie my nagotowaliśmy dużo dobrych rzeczy. Mamy, co nam da najwięcej HP-ków? W teorii to nam da 6. No 6 możemy zgarnąć. Tak, jeszcze 2 nam brakują do pełni szczęścia, ale to już chyba nie ma sensu w tym momencie używać. Ok. Sonic Punk był dostępny, więc go używamy. To się nic nie zmienia w naszym działaniu. Używamy go kiedy tylko możemy. Dobra, a my się zastanawiamy teraz. Idziemy w lewo czy w prawo? O, jesteśmy bliżej prawej strony, więc chodźmy w prawo, szczerze mówiąc obie. O, przez chwilę się odblokowaliśmy, znaczy rozłączyliśmy się. Dobra, chodźmy razem jednak. Chcemy tutaj się trzymać razem na kolejnych piętrach, które prawdopodobnie... A ciekawe, nie dam się tutaj jakoś przebić? Nie. Cheezować bardzo w dużym stopniu jednak. Gdyby się dodało zrobić, to byśmy bardzo mocno mogli szchizować grę. Okej, tylko raz musimy walnąć tą klatkę. Tak naprawdę, żeby ją pokonać w pełni. Okej. Tutaj coś się pewnie pojawi, jakieś przejście mam wrażenie. Na razie to my po prostu chcemy się dostać tu. Proszę bardzo. A teraz tam. Okej, to nie problem. Byłby problem, gdybyśmy nie mieli sam ze sobą. W sumie. Tak, gdybyśmy nie mieli sam ze sobą, to pewnie też byśmy tutaj nie podróżowali. O, zaraz. A no tak. Faktycznie. Musimy to trochę inaczej zrobić.
Okej. I teraz bierzemy sam. Ładujemy od razu. I proszę bardzo. Sprawa załatwiona. Przełączamy się z powrotem na naszego absolutnie niczego nie mówiącego głównego bohatera. Okej. To jest trochę nowe. Ale na szczęście dzięki sam możemy się i z takimi przeciwnikami dość łatwo uporać, więc nie ma problemu. Idziemy tam teraz. Oh shit. Okej. Dobra, to już powinno wystarczyć. Nie zrobili jakiegoś dużego problemu nam w tym momencie, koledzy. Chociaż kolegami nazywam ich trochę bardziej z przyzwyczajenia. Chyba gdzieś jest skrzynka, tylko gdzie bym ja mógł rozpoznać gdzie. A, tutaj? A, cholera jasna. Okej, zapaliśmy obu. No i to jest bardzo, bardzo ładnie wygląda. Nawet jabłko znaleźliśmy, co może cieszyć. Otwieramy skrzynkę 150 soli. Bardzo dużo. Zastanawiam się, bo ten radar, który jest w grze, nam dużo pomaga. A fuck, w kwestii znajdowania takich no, ukrytych miejsc i w ogóle. Zastanawiam się, na ile ta gra byłaby może bardziej wymagająca, gdyby ten radar jednak nie istniał, że tak powiem. Gdybyśmy musieli sami szukać szczegółów. Albo gdyby pikał tylko raz, na zasadzie pikam, żeby wskazać, że tutaj coś faktycznie jest, ale niekoniecznie jak blisko. Dobra. Tam sobie przejedziemy teraz. I mamy na pewno jakąś walkę z... Nie wiem, czy z bossem od razu, ale... A. Tym kolegą. Z rybkami jeszcze przy okazji. O, no i to mi się pięknie złapało. Fuck. Dobra. Nie no, bardzo fajnie wyszło. Jestem zadowolony z tej walki. Użyliśmy sam do, że tak powiem, maksimum możliwości w tym momencie, więc to zawsze coś, biorąc pod uwagę, jak przez pół gry tego nie robiliśmy. Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej i pewnie nasza mechanika znowu się uruchomi gdzieś niedługo. Albo nawet w tym miejscu, cholera. O cholercia, tu jest czas wszędzie. Jak my mamy dotrzeć gdziekolwiek? Na pewno musimy się... Aha, moglibyśmy też tutaj polecieć, ale tam z kolei... Dobra. Pyk.
Dobra, pistolet. Mogę tędy przejść? Mogę. Zbieram sobie to, ale przydałoby mi się jeszcze teraz tutaj jakoś mieć Johna jednak. Cholerka, a mogę użyć tej innej broni jeszcze? O, dobra. Przebiegamy dalej po czas. A tak nawet nie muszę ładować tak bardzo. Mogę teraz wbiec tu. Oh shit. To mi się bardzo nie podoba, że bez sam tutaj walczymy. Ale co zrobić? Dobrze by jeszcze było trafiać ich czasem tym. Czas nam się skończy, zanim zdążymy to przejść. O, szybko, szybko. Okej. Dobra. I co teraz? Tak naprawdę. Czy dam radę stąd? Szybciej? Nie wiem, czy zdążymy, nie wiem, czy zdążymy. Uff, w ostatniej chwili. W ostatniej chwili zdążyliśmy, dobra. To było bardzo blisko. Jesus, ale za pierwszym razem. Zawsze coś. Masakra. Ta walka tam najwięcej zeżarła nam czasu. Boję się pomyśleć, co by było, gdybyśmy mieli słabszą, nieulepszoną broń albo coś takiego. Bo przecież my mamy do pewnego stopnia ulepszone te przedmioty. W ogóle nie wiem, czy używałem najsilniejszej broni. To jest świetne pytanie. Broń. No level trzeci, czyli okej. Tak naprawdę patelnia jest naszą słabszą bronią, ale to nawet nie wynika z tego, że to po prostu jest patelnia, co z tego, że jest nieulepszona. Dobra, odblokowujemy kolejną pieczęć. Jeszcze jedna nam stanie po drugiej stronie standardowo. Animacja zawsze się musi pokazać. A my możemy zasuwać do kolejnego miejsca. A no tak. Dobra, bo o! Wisienka wypadła. Wąż na diecie wiśniowej. Co kto lubi. Idziemy sobie tutaj i idziemy na drugą stronę. Jeszcze jakieś skrzynki, one nam raczej nic nie dadzą. Ale wiecie, w sumie to amunicję możemy uzupełnić właśnie. Nie można... 98%, ale byłem w stanie użyć Sonic Punka, który wrzucił nam tę skrzynkę w niebyt. Nie no, dostaliśmy na szczęście ją i tak, ale... Dobra. Pyk. Tam jest przejście. Pytanie brzmi, czy my tam mamy pójść. <clears throat> Możemy pójść do góry. Znaczy moglibyśmy pójść do góry, gdyby nam te cholerne rybki nie przeszkadzały. Dobra, jedna leci już z powrotem.
No dobra, jak pójdziemy tędy, bo tam mogę pójść. Chyba jestem w stanie tam pójść. W sumie to bardziej mnie to interesuje, pójdę tam. A mogę zrobić tak. I potencjalnie mogę zrobić tak, o. Nie wiem, czy to ma sens, co ja robię oczywiście, ale mogłem to zrobić. No tutaj nie dam rady akurat. Ale możemy jechać tak. A co tutaj? A, rozumiem. To nie jest aż tak skomplikowane, jak się wydaje. Dobra. To jest tylko skrzynka tak naprawdę, no ale zgarniemy ją sobie, czemu nie, skoro już tu jesteśmy. Teraz trzeba do skrzynki po prostu podbiec i tutaj jesteśmy bezpieczni w miarę. Dobra, jeszcze na atak, jeszcze na atak, okej. Odblokowujemy tą wielką złotą skrzynię. Heart Orb, jeszcze trzy takie, żeby zwiększyć życie. No to troszkę nas jeszcze czeka zabawę tutaj. Więc to musimy po prostu tak przeskoczyć i już. Dobra. No tak, musimy teraz to w ten sposób zrobić, więc o, proszę bardzo. Opsa. No i teraz już jest wszystko ok. Teraz możemy iść na dół tak, jak zostało to zaplanowane. Na poczet odblokowania drugiej pieczęci. Dobra, tutaj coś jest, ja to widzę. Cholerstwo. Żuczki sobie siedzące na drzewach, myślące, że ich nie zauważę. Coś czuję, że to nam się przyda, więc pociągnę to ze sobą. Dobra, inaczej. Wait. Dobra, sam tutaj stoi. Znaczy jak wezmę to... God damn it. Dobra, wiem co zrobimy. Sam stoi tutaj. Ja przeciągam to. W sumie to mogę zrobić i tak. Dokładnie. Znaczy jak wezmę teraz to... Nie wezmę, okej. Ale to problem jest taki, że jeżeli to wezmę i nawet zrobię tak, no właśnie. I to nie jest to, co chcemy zrobić. W ogóle czy jest sens to robić w ten sposób? Bo mogę zrobić równie dobrze tak. Sam chodź. Sam sobie stanie tutaj. Nie, sam potrzebujemy. Ja muszę stanąć tutaj. Sam przejdzie z kolei w dół. Załaduję tej mocy. Podejdziemy bliżej. Tutaj nie da rady nic zrobić. W sensie, no sam tutaj nie przeciśnie się, choćby nie wiem co.
Więc może... Nie, no ale potrzebujemy jej przecież. Chyba że jestem w stanie stąd walnąć tam. To mogę... O Jesus, się przestraszyłem. Mogę Johna wysłać tu. I teraz z pozycji sam uderzyć tam gdzieś. Nie dam rady tam aż sięgnąć. Okej. Jak załaduję na full energię? O, proszę bardzo. O to chodziło. A, no tak, tylko teraz co zrobię z nią? Bo fajnie, że ja przeszedłem, ale to chyba nie tak miało być planowane. Okej, ja już widzę, o co chodzi. Otwórzmy sobie, żeby to było łatwiej. Ja już widzę, o co chodzi. Pyk. O, proszę bardzo. Okej. Okej, teraz już możemy zrobić wszystko, ale muszę najpierw tego. Muszę najpierw chyba John... A nie, mogę tędy przebiec, okej. Czyli teraz możemy zostawić tutaj jedną postać, to nie ma takiego znaczenia. Więc ja mogę wbiec tu. Sam może wbiec tu. Ja mogę wziąć to. Okej, i teraz jeszcze muszę... Okej, to potrzebuję jednak Johna na drugiej stronie. Tak, a sam może być tu. Sam nie jest w stanie tego przepchnąć oczywiście, ale sam nie musi tego przepychać. Bo ja mogę przejść tędy i zrobić tak. Proszę bardzo. I jesteśmy, sorki, całą ekipą już razem. Okej. No trochę to zrobiliśmy w dziwny sposób, muszę powiedzieć, bo najpierw przeprowadziliśmy Johna w ogóle przez całą przepaść, ale cicho tam. Ważne, że dotarliśmy do odpowiedniego miejsca. Pyk. I teraz tak. Tutaj się szykuje wręcz jakaś walka, no właśnie. Cieszę się, że tylko te rybki dają, bo one nie są specjalnie problematyczne. Dobra. Kolejna platforma jedzie. Na nią wbijamy. Sonic Punk jest ready. O, super, to używamy od razu. Nie ma co się zastanawiać. Miejmy na full wszystkiego. Dobra. Teraz będzie znowu etap czasowy albo boss fight. Będzie jednak boss fight. Zaraz, to nie tak powinniśmy robić.
O, proszę bardzo, mleko i marchewka znaleziona. Fuck. Dobra. A. Dobra, nie, na tych to ja już wolę wykorzystać inną broń. O, no i załatwieni. No, tanim kosztem. W sumie to z tych konkretnych hepeków nie zostało nam nic zabrane. Wciąż mamy 4 tymczasowe. Więc możemy iść dalej. Teraz będzie etap czasowy na 100%. Tak, już to widzę. Okej. Dobra, widzę to. Widzę też, jak możemy skrócić drogę. Musimy walnąć... Oj. Musimy tutaj będąc walnąć już w to. Proszę bardzo. Także my jesteśmy już w tym miejscu. Teraz będzie szybciej mogła ta platforma z kolei przejechać. A proszę bardzo, tutaj mamy kolejne zaoszczędzenie trasy. No tutaj już nie zaoszczędzimy, a nadrobimy trochę w ten sposób przynajmniej. Fuck, mogłem tu od razu ładować. Nie wiem, czy zdążymy. Nie, ale okej. Ale okej, wiemy co zrobić, więc... Tutaj się od razu przesuniemy daleko. Teraz tam, więc trochę szybciej to nadrabiamy, nadrabiamy, nadrabiamy. Nie. Źle. Oj, nie wiem, nieważne. Jemy tam. Ładujemy od razu dalej. To powinno nam się udać bez większego problemu. Fuck, mogłem tutaj nie zaspać, ale nieważne. Pyk, pyk, pyk. Ładujemy. Damy radę, zdążymy spokojnie. Pyk. Ok, druga pieczęć odblokowana. To na pewno na plus. Więc my ciśniemy sobie dalej. A, był spoko etap. Łatwiejszy niż ten, bo po drugiej stronie. Nie ma co ukrywać. A tutaj co jest? Czy to coś jest? Nie, myślałem, że to coś może będzie, ale to jednak jest po prostu element wystroju tego miejsca.
Okej, niech nam się otworzy pieczęć. I teraz tak, jeśli będzie jeszcze jedna powyżej, jeszcze jedno piętro z pieczęciami, to muszą dać lodówkę. Musi być saving, bo to już długo trwa i no, twórcy gier muszą brać pod uwagę, że ludzie mają ograniczony czas na przykład na granie i nie mogą robić takich długich odstępów od save'ów. Bo to po prostu jest niefajne. Dobra, pyk. A pojedziemy tędy, okej, czemu nie? I jesteśmy na miejscu, tak? Zdecydowanie. Okej, to włączamy guzik. Wybieramy piętro kolejne wyższe oczywiście i zobaczymy, czy to znowu piętro, które nas będzie testować. Ale chyba nie. Nawet Sonic Punk tu jest. Ta moc. Rdzeń pola czasowego musi być tam naprzeciwko. Nie ma już powrotu, jak tylko będę w środku. A więc w końcu nadszedł czas, żeby zakończyć to złudzenie. Okej, czyli tutaj była Izabel, to wiemy. To Izabel ponownie. Zdecydowanie podążamy jej śladami. Ale o czym ona mówiła? Po przejściu tutaj już nie będziemy mogli wrócić do Ester City? Być może, kto wie? Tutaj chyba nie ma żadnej lodówki na razie, przynajmniej tyle mogę powiedzieć, bo to lodóweczka nie jest. Może w kolejnym pokoiku się znajdzie. Platforma, dobra, czwarta. Czyli to nie koniec. I to dalej jest strefa czasowa. Cholercia, ale gdzie jest ten? Musimy w ogóle dotrzeć tam. Okej. To teraz pytanie, no bo tak, tutaj możemy przeprowadzić sam oczywiście, która może nam zgarnąć trochę czasu. Pytanie brzmi, czy to faktycznie mieliśmy zrobić. Oj, zaraz. Dobra, mogę tędy podjechać. Mogę uderzyć teraz tak. O, ale to jest tragedia. Zaraz, może od razu mogliśmy, a wtedy przecież nie zdążyłbym. A może bym zdążył. Mogłem tego czasu nie brać. Cholera jasna, dobra. Nieważne. Tutaj zdążę wejść. Okej, połączmy się już, jesteśmy razem ekipą w tym momencie. Niech sam prowadzi. Dobra, i co? Okej, czyli my coś takiego musimy zrobić, dobra. Czyli my musimy uderzyć tu. O mój Boże, dobra, dobra. Już wiem, jak to zrobić, tylko po prostu teraz zagapiłem się kompletnie. Okej. Czyli robimy tak. Platforma jest tu. My uderzymy sobie tutaj, zgarniemy ten czas, bo zaspałem znowu strasznie. Wejdziemy razem z Johnem. Teraz tak, już się oddzielimy i ja jako John idę pobić tutaj, a ja już ładuję.
Fuck, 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 fuck. Dobra. Kolejnym razem się na pewno uda. Wiemy, co mamy zrobić. To jest kwestia stajmowania tego w odpowiedni sposób. No więc właśnie. Tej najważniejszej rzeczy, o którą tutaj chodzi. No, pyk. Zgarniamy ten czasik. Wbiegamy sobie tutaj. Przełączamy się na Johna. John musi tutaj pobiec. Robimy tak. Przełączamy się na nią. Ona musi uderzyć tutaj. Ładujemy moc. Kurna. Jak to? Przecież idealnie to zrobiliśmy. Dobra. Teraz już na pewno się uda. Teraz już na 100% się teraz uda. Na 100%. Pyk, pyk, pyk. Przełączymy na Johna. Bierzemy czas. Uderzamy. Uderzamy. Ładujemy. Raz. Dobra, musimy stać bardziej po prawej stronie tej platformy. Nie ma co ukrywać. Będziemy stać po prawej stronie, to będziemy w stanie tutaj coś ogarnąć. Chyba że powinniśmy ten pierwszy czas w ogóle zostawić. W sumie spróbujmy go w ogóle zostawić. Może on się przyda tutaj. Nie będę go brał teraz w ogóle. Nie wiem, czy to jest dobra decyzja. Nie, to zdecydowanie nie jest dobra decyzja, jak tak patrzę, ile nam czasu zostało. Dobra. Okej. Nie był potrzebny ten środkowy czas, jak się okazuje. Zrobiliśmy to bez żadnych tej dodatkowych pomocy. Platformienki się uruchomiły. Dobra, to my możemy tutaj po prostu już popodróżować. A właściwie stąd też możemy podejść tak naprawdę. Nie musimy tam pójść. Dobra. A, nie to. Łączymy się w grupkę i idziemy dalej. Do przycisku. Nie, nie do przycisku, przecież to nie jest ten. To jest platforma kolejna, ale to nie jest przyciskowa platforma, więc tutaj nie możemy przejść. Tutaj coś jest. Mamy mleczko, zawsze spoko. Nie mamy żadnej kuchenki, żeby ugotować cokolwiek, więc... Aż cholera jasna. Zaskoczył mnie. Zaskoczył mnie skurczybyk. Co gorsza, przez to, że się ruszył, zablokowało nam się przejście. Ale otwarło się tamto. Dobra, to zrobimy tak. Dobra. A potrzebujemy tutaj sam jednak. No dobra. Czyli to potrzebowaliśmy obojga, bo jeszcze on musiał otworzyć drogę też. W sensie rozwalić skrzynki. No dobra, ja mogę tutaj teraz przejść, ale co... A, dobra, widzę już. Teraz potrzebujemy z kolei jego. Głównie dlatego, że tutaj jest do przepchnięcia skrzynka.
God damn it. W najgorszych momentach się pojawiają. Takich najbardziej irytujących. Dobra. Dobra, lecimy dalej. To nam się udało załatwić w miarę sensownie i szybko. No i proszę Państwa, w końcu docieramy do możliwości ugotowania czegoś i do zapisu. Dobra, mamy 3 sloty. Gotujemy. Dynia, dynia, marchewka? To już mieliśmy. Ryba to jest z kolei kanapka. Owoc to jest sałatka. Mleko też średnio. Może spróbujmy jakoś tak, to też nam da to. Chyba nie jesteśmy w stanie za bardzo zrobić nic poza rzeczami, które kojarzymy. Jak tak się przyglądam, to wydaje mi się, że no cake. A jakie mamy recepty w takim wypadku? A one pokazują tylko recepty, nie pokazują... Oj, cholerka, chciałem jednak gotować. No dobra, zrobimy co możemy. Zrobimy w takim wypadku... Z jabłuszka? Nie. Z rybką to jest już kolei ryba. Zróbmy tak, zróbmy cake'a, ale... O, wiedziałem, że coś uda nam się odkryć. Trzeba było tylko troszkę, troszkę uwierzyć. A to nam akurat nie pomoże. Ale kolejne gotowanko następuje. Nie wiem, czy z tego wyjdzie. Mleko, ryba i wisienka. Tempura jakimś cudem. Okej. Nie wiem, jak to się stało, ale niech będzie. Jest to kolejny wpis do księgi przepisów. Teraz możemy zrobić sałatkę jeszcze, ale to już się nie będziemy przejmować. No, dosłownie się nie będziemy przejmować. Ujemy proces gotowania. 3 na 2, spoko. Niech będzie. I jeszcze możemy zrobić coś, więc zróbmy rybkę, rybkę. Albo nie, zostawmy sobie, użyjmy tego, co mamy najwięcej. Więc użyjmy mleka. O, dwie rybki. Akurat się złożyło fajnie. Tam był potencjał na 3 ten. Winogrona, to by dopiero było. Tego chyba jeszcze nie mieliśmy ani razu. Żeby 3 się rzeczy zdarzyły. 5 na 6, super. Super. Bardzo fajnie wyszło. To mi się podoba. Ok. Czy mamy przygotowania zakończone? Czy tutaj jest coś ciekawego, co możemy kupić? Energy drink nie jest nam potrzebny. Mamy wszystkie amunicje na full.
Także tutaj nie kupujemy niczego. Jeszcze zobaczmy, co nam lodówka powie. Czy chcesz zapisać wspomnienia? Oczywiście, że chcę zapisać wspomnienia. Nie powiedziała nam niczego więcej? Naprawdę? To jest dopiero zaskoczenie. Jak lodówka już z nami przestała mówić, no to ja jestem zaskoczony. Moi drodzy, w tym miejscu skończymy sobie ten odcinek Eastwarda. W kolejnym będziemy zmierzać ku nieuniknionemu finałowi, tak myślę, tej wieży, ale kto wie, ona się równie dobrze może jeszcze pociągnąć. Tak czy siak, ja wam jak zwykle ślicznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji kanału. Subskrybujcie, bardzo mi to pomaga. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, hej!